Dzisiaj skomentujemy film Konopskiego i powiemy, co grozi każdemu z uczestników tej dramy. A przede wszystkim, co grozi samemu Konopskiemu i Wardędze. Bo jak się okazuje, mogli się dopuścić poważnych działań, które będą skutkować. Zresztą sam się przekonasz czym. Zapraszam do oglądania materiału. Na sam początek poproszę o łapki w górę, jeśli doceniasz moją twórczość, bo dzięki temu ten materiał zobaczy o wiele więcej osób. No i mamy już najbardziej wyczekiwany film tego roku, który w chwili, jak to publikuję, ma 9 milionów odsłon. Przyznam szczerze, że początkowo ważąc to, co powiedział Wardęga na swoich live'ach, na których było w maksymalnej ilości odsłon 400 tysięcy osób na żywo, a to, co Konopski zrobił ponad rok temu jednemu z uczestników Teamu X, którego niesłusznie oskarżył o kontakty z dziećmi. Zresztą wiecie na pewno jakie. I później wiązało się to z publicznym linczem tej osoby, która miała przez to myśli samobójcze. Przechodząc już do materiału, Konopski w tym materiale pokazuje nam znane wątki już z wcześniejszej odsłony filmu Wardęgi. I tak naprawdę w dużej mierze na początku część z nich rozszerza, bądź też, jak się w późniejszej części okazuje, przedstawia nowe fakty. W tym materiale pokrótce jest przedstawiony wątek Marcina Dubiela, który okazuje się, że wiedział o wieku kobiet. A z kolei Stuart Burton, czyli popularny Stu, pokazuje się, że wiedział. <clears throat> Zresztą sam wiecie o czym. Powiem wam szczerze, że na początku tego materiału odnosiłem wrażenie, że ten film nie zrobi tego, co zrobiły zapowiedzi do tego filmu. Czyli w kontekście tego, że nie przedstawi nic nowego, co do tej pory wiedzieliśmy. Sam przez pewien moment stałem się ofiarą takiego myślenia. Ale w sumie ludzie, czego ja oczekiwałem i czego tak naprawdę ty też oczekiwałeś. Mówimy tu o faktach tak miażdżących, że nie wiem, co musiałoby się wydarzyć, żebyśmy oczekiwali, żebyśmy mówili, że ten materiał tutaj jest po prostu słaby. Uważam, że jeśli ktoś tak powie, to jest to bardzo niestosowne. Każdy film, który ukazuje tego typu fakty, zasługuje na pochwałę. A przechodząc już do samego materiału, czego nowego się dowiedzieliśmy? Otóż jest poruszany nowy wątek w przypadku Stu Burtona. Chodzi o wysyłanie zdjęć, na których był on całkowicie rozebrany, do małych dziewczynek. I też przypomnijmy o tym, że to w kontekście tego, że przecież w międzyczasie mówił on do tych dziewczynek, co by on z nimi zrobił pod prysznicem. I też tutaj przywołam ten dziwny sen z aktem z trzynastolatką w roli głównej.
Pamiętam mało z tego szczerze. No pamiętam tylko, że miałaś takie białe majteczki i tak były na brzeg odstawione i było widać wszystko. Podszedłem do ciebie z twardym I tak mój penis wszedł między nogi i odsunął gacie.
Czułem twoje mokre, jak się ślizgało na moim p***ie.
Oprócz tego należy przypomnieć, że usprawiedliwia on swoje zachowanie jakimiś filozoficznymi przekonaniami.
Nasza różnica też zniknie. To, co czuję do ciebie, przeszło wszystkie ludzkie wymyślenia. W Meksyku mogą się kochać od 12 lat, w Anglii od 16. Kto zabroni nam czuć, co czujemy?
Mogę wam już teraz powiedzieć, że w sądzie, przykro mi, to nie przejdzie. Ponieważ z przebiegu rozmów wynika, że był on w 100% świadomy tego, co robi.
Mam dziwne uczucie, tak jakbym chciał patrzeć za plecy, czy policja mnie nie łapie, bo się z tobą spotykam. Czujemy dużą różnicę wiekową i będzie dziwnie. Wiesz, nie spotykam się normalnie z laskami, co mają 14 lat.
I jeszcze na dodatek to nagranie.
Proszę nie rozpowiadaj tego, bo to się na mnie potem odbije. Będą plotki na hajsach, że jadę do ruchać się z fankami 14-letnimi. Potem dojdzie słuch do różnych firm i agencji i nie będą chcieli ze mną pracować. Ludzie będą mówić, o, to ten pedofil. To na pewno nie fajne dla Coca-Coli, żeby mnie reklamować.
Ale tak naprawdę to już wiem. Mamy całkiem nowe dowody. I też nowe przestępstwa. Bo jak się okazuje, Stu Burton, czyli wtedy polski pingwin, wysyłał, zresztą sam posłuchaj.
Gdzie był nagi i pisał, leżę i czekam. Hej kotku. Wysłał nawet kurwa swojego polskiego pingwina do 14-letniej Wicki.
I co mu za to grozi? I tutaj przychodzi nam artykuł 200, paragraf 3 kodeksu karnego, ponieważ kto małoletniemu poniżej 15 roku życia prezentuje treści pornograficzne lub udostępnia inne przedmioty mające taki charakter albo rozpowszechnia treści pornograficzne w sposób umożliwiający takiemu małoletniemu zapoznanie się z nimi, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Więc jak widzicie, w tej sytuacji nie może i nie pozostanie on bez żadnej kary. W międzyczasie, jak się okazuje, grupa Anonymous uzyskała dostęp do starego maila Stu Burtona o nazwie Polski Pingwin. Pewnie w międzyczasie, jak to publikuję, wyjdą nowe fakty, o których będę Was informować na bieżąco. Więc wciśnij subskrypcję tego kanału, aby żadna nowa informacja i żaden nowy materiał Ciebie nie ominął. Jak się okazuje, w dalszej części mam informację o pewnej legalnej 15-latce. Dlaczego mówię legalnej? Ponieważ wiek zgody zgodnie z polskim prawem wynosi 15 lat. Daj znać w komentarzu, czy według Ciebie, czy to dużo, czy mało. I w kontekście tego 15-letniego dziecka jest mowa o pewnych czynnościach o charakterze erotycznym. Bo jak się okazuje, ta 15-latka była współlokatorką przez ponad miesiąc czasu w mieszkaniu Stu Burtona. Zresztą sami posłuchajcie, co w tym czasie się działo.
Myślałem, że może ktoś cię zgwałcił.
Nie chcę o tym pisać.
Co się stało? Dotknął ci c***a na siłę? Pocałował, jak byłaś pijana? Jak nie gwałt, to chyba nic strasznego, chyba że na przykład obudziłaś się i walił konia obok ciebie.
Dziewczyna ponownie odpowiada, nie chcę o tym gadać. Na co Stu, na szczęście się nie obudziłaś, jak ja robiłem. Nie mogę robić, jak śpisz?
I tu pojawia się pewne pytanie, gdzie w tym czasie byli rodzice? Dlaczego rodzice pozwalali przez ponad miesiąc czasu mieszkać 15-latce z osobą o wiele starszą? Zgodnie z polskim prawem to rodzice do ukończenia przez dziecko 18 roku życia ponoszą za nie pełną odpowiedzialność. I powiem wam szczerze, że w tym momencie chciałbym, że wobec Stu wszystko, co tutaj opisuję, się zakończyło, ale okazuje się, że de facto to jest dopiero początek. Ponieważ Konopski dotarł do trzynastolatki, powtarzam, trzynastolatki, która, jak się okazuje, namiętnie całowała się ze Stu.
Jak byłam już u niego, no to wyszło, że się całowaliśmy, nie uprawialiśmy, nie robiliśmy nic takiego, no ale całowaliśmy się dość sporo.
I tutaj mam do czynienia z artykułem 200 paragraf 1 Kodeksu Karnego, ponieważ kto obcuje płciowo z małoletnim poniżej 15 roku życia lub dopuszcza się wobec takiej osoby innej czynności seksualnej lub doprowadza ją do poddania się takim czynnościom albo ich wykonania, podlega karze pozbawienia wolności od lat 2 do 15. I tu wiele osób z Was może zadać pytanie, a tak naprawdę co z tego, co zrobił Stu, podlega wyżej wymienionemu przepisowi. Tutaj przychodzi nam wytłumaczenie innej czynności seksualnej, ponieważ zgodnie z uchwałą z dnia 19 maja 1999 roku, sygnaturę zamieszczę tutaj, przez inną czynność seksualną rozumie się takie zachowanie, które nie mieści się w pojęciu obcowania płciowego, a jest związane z szeroko rozumianym życiem płciowym człowieka polegającym na kontakcie cielesnym sprawy z pokrzywdzonych lub przynajmniej na cielesnym i mającym charakter seksualny zaangażowaniu ofiary. I teraz słuchajcie, przejdziemy do jednego z moich ulubieńców, DJ-a Palaside'a. Na samym początku, żeby przedstawić DJ-a Palaside'a, Konopski przywołuje jedną ciekawą rzecz. Otóż wyobraźcie sobie, jesteście osobą, która jest obserwowana przez setki tysięcy osób. I tak naprawdę to, co robicie w internecie, ma poważny, realny wpływ na to, co robią inni ludzie, bo przecież biorą z was przykład. I wyobraźcie sobie, pisze do was widz, bądź dzwoni i mówi, że chciałby sobie odebrać życie. A co postanowił zrobić DJ Palaside? Postanowił puścić smutną muzykę i przeczytać to, co napisał widz na temat tego, że chce sobie po prostu odebrać życie.
Może zrobię tak, smutna muzyka najpierw zrobimy sobie, żeby wejść troszkę w klimat.
I nie poszedł z tym na policję, tylko robi sobie kontencik na streamie, kapitalizując tym samym ludzką tragedię i czyjeś ryzyko śmierci. Jeszcze kurwa, mówiąc na streamie, że on to nie ma czasu zgłosić tego na policję.
Niestety na obecną chwilę jest ciężko z tym, żebym ja poszedł na policję i spędził tam 3 godziny. Po prostu nie mam tyle czasu.
Ale jakieś 4 godziny na streamowanie to oczywiście znalazł.
To jest absurd. I tutaj z kolei można się pokusić na artykuł 162 Kodeksu Karnego, ponieważ jak czytamy, to człowiekowi znajdującemu się w położeniu grożącym bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu nie udziela pomocy, mogąc jej udzielić bez naruszenia siebie lub innej osoby na niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowia, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. I powiem wam, że tak naprawdę ten przepis jest rzadko wykorzystany, aczkolwiek w tej sytuacji znajduje on pełne swoje uzasadnienie. I tak naprawdę tłumacząc to, co mówił DJ Palasite, wystarczy zadzwonić na dyspozytornię. Nie musisz spędzać żadnych 3 godzin. Wystarczy po prostu twoja dobra wola. Ale tak naprawdę w tej sytuacji pokazuje się, jakie ma się zdanie i jak obchodzą cię twoi widzowie. Ale słuchajcie, najlepsze w tym wszystkim jest to, że ponoć DJ Palasite strasznie to przeżył, bo tak jak wiele influencerów obrał taktykę rozpłakania się, wydając oświadczenie w tym temacie.
Tyle lat to było publiczne, kurde. Ktokolwiek mógł zwrócić uwagę, powiedzieć, już dawno by tego nie było. Humor te lata temu też był zupełnie inny i to nie było dobre.
I dodatkowo mieliśmy tutaj do czynienia ze zdjęciami dziewczyn.
Po snapach, gdzie widać twarz, możemy jasno zauważyć, że spora część wysyłających to były dzieci.
I tak naprawdę w tej sytuacji mało brakowało, bo gdyby okazało się, że został udostępniony wizerunek jakiejś konkretnej osoby, tego niestety nie wiem, bo wszystki materiały po tym filmie DJ Palasite nagle usunął, to w tej sytuacji, gdyby został wykorzystany ich wizerunek bez ich zgody, tych dziewczyn, mogłyby oczekiwać wysokiej kwoty pieniężnej, ponieważ jak możemy przeczytać w artykule 81, rozpowszechnianie wizerunku wymaga zezwolenia osoby na nim przedstawionej. W braku wyraźnego zastrzeżenia zezwolenie nie jest wymagane, jeśli osoba ta otrzymała umówioną zapłatę za pozowanie. A na samym końcu dosyć ciekawy segment, bo internetowe dinozaury. Być może część z Was kojarzy te osoby, ale tak naprawdę pewnie szerszej publiczności są one całkowicie nieznane. Pierwszą osobą, którą weźmiemy na tapetę, będzie Vertez. Bo jak się okazuje z opublikowanej konwersacji Vertez i Olciaka, bo jak się okazuje Olciak w wieku 13 lat oferowała mu swoje dziewictwo. Przypominam, miał wtedy 13 lat.
Vertez usprawiedliwiał wiek dziewczyny tym, że rocznikowo przecież ma 14 lat, co nadal pani Vertez jest nie tylko obrzydliwa, jak ma się 21 lat, ale nielegalne. Jasno wyrażał chęć przespania się z nią, pisał jej, że ma go nauczyć rozpinać stanik, pisał, że może ogrzać jej piersi, jak zmarzną. Ja tylko przypomnę, że ona chwilę wcześniej pisała, jakie ma zadania domowe z matematyki.
I co jest śmieszne, potem ten Vertez straszył ją pozwami za nieprzychylne komentarze pod jego zdjęciami. Pozwólcie, że pozostawię to po prostu bez komentarza.
Zabraniam rozsyłania naszych korespondencji w ręce trzecich osób. Za wszystko, co znajdę w necie z naszych rozmów, będę wiedział, kogo zgłosić i gdzie. Tajność korespondencji zawsze spoko. Nie jestem jakimś księdzem. Zachowuj się normalnie na YouTube i usuń swoje komentarze, a będzie spoko. Bo lekka panika pojawiła się u naszego pana prawnika.
A na samym końcu Wojtas, znana osoba, która de facto chyba sama w pewnym momencie usunęła się z internetu. Co się okazuje, potrafił on kiedyś na pocieszenie obcym kobietom, które były dosyć młode, wysyłać zdjęcia Zresztą sam posłuchaj.
Spójrzcie na przykład na tę konwersację, gdzie Jagoda żali się, że ma kaca i dla Wojtaza najlepszym rozwiązaniem jest zaproponować jej dick pica, bo nic tak nie poprawia humoru jak dick pic od waszego idola. Jeszcze pisze do niej, chcesz czy chłopak cię zabije? Gość też się zachęcał do a kiedy dziewczynka mu odpisała, że nie chce, on wyraził bardzo dobitnie swoją chęć wykonania tej czynności. Chcesz robić zdjęcia, jak się kąpiesz, czy tylko ze mną jest coś nie tak? Zaraz po tej wiadomości Wojciech się spytał, czy może jakieś swoje zdjęcie wysłać, ale tak się niecierpliwił, żeby zniszczyć tej dziewczynce psychikę, że nie dał nawet rady poczekać na odpowiedź. I w konwersacji pojawiło się zdjęcie, które śmiejąc się przez łzy nazwałbym myju myju. Dowody na Wojtaza to najbardziej graficzne rzeczy, które widziałem podczas tworzenia tego materiału.
I tu z kolei znowu mam do czynienia z artykułem 200, paragraf 3 Kodeksu Karnego, ponieważ kto małoletniemu poniżej 15 roku życia prezentuje treści pornograficzne lub udostępnia inne przedmioty mające taki charakter, albo rozpowszechnia treści pornograficzne w sposób umożliwiający takiemu małoletniemu zapoznanie się z nimi, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. A na sam końcu Disowski, który robił pewne czynności do zdjęć 13-latki.
Dużo cycków dostajesz, to powinno ci wystarczyć. Nie, fap time, wolę twoje. Dziewczynka później mu napisała, pierwszy raz youtuber prosi mnie o c***i, na co Disowski odpisał, to do boju. Kolejny screen i dziewczynka pyta, co tam, gram, w co, w te twoje, ale ja nie mam, chcesz tiramisu, wolę zdjęcia.
Już sam fakt posiadania takich zdjęć jest karalny, bo jak się okazuje, on te zdjęcia zapisywał. Kto utrwala treści pornograficzne z udziałem małoletniego, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat 10. A teraz przejdźmy do głównego, ostatniego smaczka. Bo co grozi pozostałym influencerom, którzy po prostu wiedzieli, a nie powiedzieli? Bo jak mówił sam Wardęga, na korytarzu, jak był złożyć zeznania, ponoć przewijało się bardzo dużo znanych influencerów, typu jak na przykład Fagata. Zastanówmy się, co im grozi. Tu z kolei mam do czynienia z artykułem 240 Kodeksu Karnego, ponieważ to mając wiarygodną informację o planowaniu, usiłowaniu, dokonaniu czynu zabronionego, i tu są wymienione czyny pedofilskie m.in., podlega karze do lat 3 pozbawienia wolności. W szczególności należy tutaj zwrócić uwagę na popularną i znaną Fagatę, bo jak się okazuje, mogła się ona dopuścić złożenia fałszywych zeznań, mówiąc, że ona po prostu o niczym nie wiedziała. Bo jak się okazuje, po zeznaniach Fagaty, która mogła podpisać, że ona o niczym nie wiedziała, Sylwester Wardęga złożył nowe dowody, z których po prostu wynika, że Fagata o tym wiedziała.
Myślisz, że jak się to zgłosi, nie wiem, na policję, to oni zareagują? Czy to już nie jest, nie wiem, za późno? Czy ci ludzie, w sensie te laski by się nie musiały przyznać i w ogóle, czy... No nie wiem, co zrobić. Jak gdybym nie miała tego jebanego NDA, to on by był skończony. Od wczoraj to mi się chce żygać cały czas. Naprawdę mi się chce kurwa żygać, bo mi jest tak wstyd, że to był mój chłopak, że ja pierdolę, serio, mi się chce żygać cały czas. Kurwa, ja tak słyszałam tego NDA, jak on się zabezpieczył. Ja myślałam, że on się chce zabezpieczyć, że wiesz, że jak mnie by zdradził, albo ja bym go zdradziła, czy coś. On się kurwa zabezpieczył przed tym, że on odpierdalał takie rzeczy w przeszłości.
I tutaj przypominam, że Non-Disclosure Agreement, który jest wszędzie poruszany, czyli tak zwane NDA, nie może stać w hierarchii wyżej niż powszechnie stanowione prawo. Zatem NDA nie zwalnia z odpowiedzialności i informowania organów państwa o przestępstwie. A co grozi za składanie fałszywych zeznań? Tutaj mam artykuł 233. To składając zeznania mające służyć za dowód w postępowaniu sądowym lub w innym postępowaniu prowadzonym na podstawie ustawy, zeznaje nieprawdę lub zataja prawdę, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. A na sam koniec istnieje tutaj pewna możliwość, ponieważ odpowiedzialność może ponieść również Konopski, jak i Wardęga. Ponieważ jeśli okaże się, że niezwłocznie po dowiedzeniu się o tej całej sytuacji nie poinformowali oni stosownych organów, tylko po prostu poszli nagrywać materiał, to grozi im aż do 3 lat pozbawienia wolności. Bo jak się dowiadujemy z informacji prasowych prokuratury, prokuratura zaczęła jakiekolwiek działania dopiero po zapoznaniu się z materiałami Konopskiego i Wardęgi, które zostały przecież umieszczone na platformie YouTube. I na sam koniec, w celu potwierdzenia moich słów, daję materiał to potwierdzający. Proszę, wsłuchajcie się w ten materiał.
Czemu tak mocno jakby supportujesz tą fagatę? Wiesz, o co chodzi mi?
Tak, ale Boxdel, zadam ci pytanie, nie?
No. No.
Gdyby cały internet się dowiedział o czymś, to trochę inaczej by patrzył na Fagatę. I wiesz, do czego piję.
No,
Wszedłeś na grząskie tereny.
na pewno trochę.
I ten fragment.
Nie, według mnie prędzej czy później coś pewnie, ktoś coś puści. Chociaż to już tyle lat. Ciekawy jestem, kurwa, reakcji internetu, nie? Przede wszystkim mnie zastanawia, dlaczego internet nie skojarzył faktów. Co, dlaczego, po co.
Z tego fragmentu wynika, że Wardęga, jak i pewnie całe środowisko, wiedziało o tym znacznie wcześniej. Słuchajcie, sytuacja jest bardzo dynamiczna. Jak coś nowego się w tej kwestii pojawi, będę Was o tym informować na bieżąco. A na sam końcu prośba jeszcze raz o łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Jeśli nie wiesz, co napisać, to napisz. Znaj swoje prawa. Pamiętaj o tym, że każda z tych osób, które wymieniłem w tym materiale, jest w świetle prawa niewinna. Bo zgodnie z konstytucją każdego uważa się za niewinnego do momentu, kiedy jego wina nie zostanie stwierdzona prawomocnym wyrokiem sądu. Stąd też wielka prośba, gdy kogoś z tych osób tu wymienionych spotkacie na ulicy, to nie podchodźcie, nie bijcie. Będzie wam za to groziło do 3 lat pozbawienia wolności. Pytam się, po co? Jak tym się zajmują polskie sądy.